Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać bardzo fajne produkty z katalogu numer 5, a dokładnie kremowe cienie w sztyfcie, które znajdują się w katalogu na stronie 96. Ja chcę Wam dzisiaj mniej więcej pokazać, jak one przedstawiają się na dłoni. Mam 5 kolorków. Zacznijmy może od srebrnego. Zobaczcie, bardzo fajnie się wysuwają. Bardzo łatwa aplikacja. Zobaczcie mniej więcej, jak ten kolorek się tutaj prezentuje. Mam przeróżne barwy, spory wybór. Chcę Wam pokazać, jak bardzo ładnie wyglądają te cienie. Te dwa kolorki, mimo że są bardzo do siebie podobne, to są bardzo różne. Zobaczcie, jak to się prezentuje. I jeszcze mamy coś dla fanów niebieskiego. Spójrzcie, jak one pięknie wyglądają. Kremowa formuła, bardzo długotrwałe, nie zbierają się, nie zmywają się szybko. Też są bardzo fajną bazą pod inne cienie. Zaraz Wam też pokażę bardzo fajne zastosowanie z cieniami z One Colour. Zobaczcie taką sytuację. Weźmy sobie na przykład ten kolor. Delikatnie rozetrzemy i zobaczcie, co się dzieje. Nałóżmy sobie, powiedzmy, ten złoty tu na rękę. Zobaczcie, jego bardzo nie było widać w tym miejscu. Coś jest, ale niewidoczne. A zobaczcie, jak niesie kolor. Jak bardzo fajnie daje pigment.
Widzicie? Więc rewelacyjnie poprawia też jakość innych cieni. Gorąco polecam stosować same albo w połączeniu z innymi cieniami, gdzie będzie miał bardzo fajny efekt mocnego pigmentu.